Pod koniec zeszłego sezonu obiecałeś, że zagrasz w Zielonej Górze i słowo dotrzymałeś. Co tak najbardziej cię przekonało do tego, żeby tu zostać? Słyszeliśmy, że oferty finansowe były lepsze.
Mhm. No to, to, że drużyna z Zielonej Góry dała mi szansę gry w Ekstraklasie, to było głównym, główną przyczyną, że, że, że zostałem. No, rozmowy z prezesem Czarkowskim, jestem mu bardzo wdzięczny za to, że, że on mi dał, tak jak mówiłem, że da mi szansę pokazania się na, na ekstraklasowych parkietach i dlatego podpisałem kontrakt w Zielonej Górze na kolejny sezon.
Jakie plany na przyszły sezon? Indywidualnie na przykład?
Indywidualnie to wiesz, można na pewno popracować. Najważniejsze jest to, żeby, żeby drużyna, żebyśmy byli kolektywem, żebyśmy byli zgrani, żebyśmy wygrywali jak najmniej, najwięcej meczy. A jak chodzi o mnie, to na pewno chcę się przygotować na pewno fizycznie, kondycyjnie lepiej, na pewno poprawić swoją skuteczność rzutów, poprawić też selekcję swoją, lepsze, że lepszą skuteczność z osobistych, bo on, ona kulała. Na pewno on trenuję już, już wykonuję gdzieś tam swoje założenia jakieś mam, mam na to, na ten, ten okres, który jeszcze do, do okresu przygotowawczego dwa miesiące, dwa i pół miesiąca zostało. Chcemy jak najwięcej spędzać czasu, jak powiem, z piłką, żeby, żeby być przydatnym do zespołu, bo, bo chcę być jednością, chcę być częścią tej drużyny, chcę jak najwięcej wnosić, że, żeby oczywiście, żebym był zadowolony z siebie, ale na pewno też kibice, więc, więc tak, tak że, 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 żeby to było.
Jak sam wspomniałeś, dwa i pół miesiąca do okresu przygotowawczego. Powiedz mi prywatnie, jak będziesz spędzał ten czas? W sumie masz, masz jeszcze wakacje cały czas.
Mhm, no wiesz, przez, jak skończył sezon, to trzy tygodnie sobie tak odpocząłem, odpocząłem od, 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 od koszykówki, chociaż tak nie za bardzo mi, nie, chciałem cały czas coś robiłem, ale odpocząłem od tego, no co, no czekam teraz na to, że jak, jak, jak moja Natalka, moja dziewczyna skończy, skończy studia, Dawid za chwilę kończy, kończy sezon za dwa tygodnie i chciałbym gdzieś wyjechać do, do ciepłych krajów, ale no i tak, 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 co, wrócę z, wrócę z wakacji i potem do ostrego treningu.
Okej, dzięki bardzo.